Ogrodomaniak.pl, Piotr Adamek. Jakbym powiedział, że to jest kosiarka spalinowa, to pewnie by się obraziła. Nie wiem, jak to nazwać. Potwór, bestia, monstrum. Może nazwijmy ją najzwyczajniej kosiarka profesjonalna. Amerykańska kosiarka do zastosowań profesjonalnych, komercyjnych. TORO 22200TE. Co czyni ją profesjonalną? Bydle jest ciężkie. Cięższe ode mnie. 81 kg. Dlaczego? Dlatego. Korpus aluminiowy, odlew z aluminium, grubość mierzyłem suwmiarką 6 mm. 6 mm. Silnik, komercyjna jednostka Kawasaki FJ180V z pompą oleju, pełne smarowanie ciśnieniowe, praca na wzniesieniach, na pochyłościach, nie ma problemu. Koła tak samo odlane z aluminium. Stalowe łożyska kulkowe. Korpus 66 cm. Napęd. 3 poziomy. Oprócz napędu mamy regulację obrotów silnika, tutaj po lewej stronie. Przełożenie mamy, jeśli chodzi o napęd, przełożenie mamy przez pasek klinowy. Dodatkowo tutaj w tym miejscu mamy dźwignię sprzęgło noża. Czyli możemy sobie wyłączyć pracę noża w tym czasie, pozbierać jakieś niepożądane obiekty z trawnika i kontynuować pracę, załączając noże. Regulację wysokości mamy indywidualnie nastawioną dla kół tylnych i kół przednich. Tutaj mamy solidną dźwignię do regulacji tyłu od 28 do 102 mm. Z przodu mamy indywidualnie dla każdego kółka. Tak jak widać, taka dźwignia tutaj jest z zapadlinkami, kilkupoziomowa. No i tutaj wszystko jasne, nie? Patrzymy, widzimy, że to nie jest zwykła mała piastka, tylko konkretna piasta na śrubach z dodatkowym zabezpieczeniem, żeby tam się nic nie dostawało pod nóż. Mechanizm różnicowy na przekładni, przekładnia typu heavy duty. Przekładnia typu heavy duty w kąpieli olejowej, mechanizm różnicowy możemy zawracać, skręcać bez ryzyka uszkodzenia przekładni. Kosz 90 litrów.
Czy polecałbym tą kosiarkę każdemu? Nie. Ale jak chcesz zaszpanować przed sąsiadami i masz krzepę, żeby dźwignąć 81 kg, to ta kosiarka jest dla Ciebie. Ogrodomaniak.pl. Ja, Piotr Adamek, to TORO 22200 TE. Monstrum do 3,5 tysiąca metrów. Pozdrawiam.